Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek W W E Shortcut i dzisiaj porozmawiamy sobie o Monday Night Raw z dnia jedenastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i ojej, ale to było złe show, ale to było tragiczne show i powiecie: Lesiu, ty potrafisz tylko hejtować? W porównaniu do niektórych kanałów wrestlingowych to zazwyczaj względem W W E jestem dosyć pozytywny, więc nie możecie tego napisać, ale to, co się wczoraj wydarzyło na Czerwonej Tygodniówce, to było tragiczne, ja płakałem oglądając to, oczywiście nie naprawdę, ale no było źle, dlatego no zacznijmy, żeby jak najszybciej to skończyć. Przed rozpoczęciem oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz przejdźmy do gali, którą rozpoczęliśmy od wyjścia Drew McIntyre'a. Powiedział nam, że na Crown Jewel zniszczy on Bigiego, ponieważ jest to jego ostatnia szansa, aby zdobyć mistrzostwo W W E, gdyż po gali w Arabii Saudyjskiej przejdzie on na SmackDown, Big E zostanie na Raw i już nigdy więcej nie będzie mógł trzymać tego pasa. No nie przesadzajmy, Drew, jeszcze możliwe, że kiedyś będziesz na tym samym brandzie co pas W W E, ale idźmy dalej. Chciał nam opowiedzieć jakąś historię, jednak wtedy na arenie pojawił się Big E i powiedział, że wie, że Drew bardzo chce zdobyć ten pas W W E, a raczej odzyskać to mistrzostwo, ale no tutaj da taką analogię, że on jest pociągiem, który już ruszył i albo Drew po prostu się odsunie, albo wpadnie prosto pod ten pociąg i nie będzie co z niego zbierać. I dalej na arenie pojawili się The Usos, którzy byli tam chyba tylko dlatego, bo dlaczego nie? Ludzie, mamy draft i o ile rozumiem, że niektóre osoby, znaczy to jest głupie, ale rozumiem, że niektóre osoby, które na przykład zostały przeniesione na Raw, a były wcześniej na SmackDown, no to mogą się już pojawiać na Raw, albo jak wcześniej były na Raw, a potem na SmackDown. Wytłumaczmy to kayfabe'owo, mają jeszcze niedokończone sprawy na niektórych tygodniówkach, więc muszą wszystko rozwiązać. Ale The Usos byli wcześniej na SmackDown i teraz też są na SmackDown, więc co oni robią na Monday Night Raw? Oni mieli wytłumaczenie, że oni są od Tribal Chiefa, więc mogą robić, co im się podoba, że przyszli zobaczyć, kto będzie mistrzem W W E po Crown Jewel, no bo wiadomo, potem jest Survivor Series, czyli walka W W E Champion kontra Universal Champion i że oni mają już plany na Xaviera i Kofiego na SmackDown, więc Biggie ha ha ha, już nie będziesz ze swoimi znajomymi. A potem właśnie mistrz W W E odpowiedział, że nie możecie tak sobie wyjść, mówić na mnie i moich znajomych złe rzeczy, a potem wyjść jak gdyby nigdy nic, więc no tam chciał wyzwać, potem trochę jakaś mała kłótnia z Drew, no ale końcówka chodzi ogólnie o to, że w main evencie będzie pojedynek tag teamowy i to nie będzie jedyny pojedynek tag teamowy, który został zabukowany totalnie od tyłka strony. No a potem zaczęli się kłócić właśnie Drew z Bigiem, dostali double superkicka od Usosów i tak się ten segment skończył, ale lecimy dalej, nawet nie będę tego komentować. Skomentuję to wszystko na koniec gali, ponieważ no No to było głupie, to jest takie głupie, ale przejdźmy do tych pozytywniejszych rzeczy, ponieważ były też takie na tej tygodniówce. Chociaż jak teraz patrzę, to to była chyba jedyna ta pozytywna rzecz, no ale dobra, przejdźmy do niej. Xavier Woods kontra Ricochet w pierwszej rundzie King of the Ring i powiem wam tak, była to naprawdę dobra walka i nic lepszego chyba już na tej tygodniówce nie będzie. Pojedynek nie trwał, nie wiem, półtorej minuty, tylko dostali panowie trochę więcej czasu, a nie jest to coś oczywistego, jak spojrzymy na to, jak dalej był bukowany, właśnie bukowana ta tygodniówka. Końcówka również bardzo fajna, gdzie Ricochet po prostu zwariował, zaczął robić suicide dive, jeden suicide dive, drugi suicide dive, trzeciego nie trafił, to wykorzystał Xavier Woods, wrzucił go do ringu, wykonał swojego fajnego elbow dropa i przechodzi do następnej rundy. I tak powinny wyglądać te pojedynki w King of the Ring, ponieważ niestety aktualnie w W W E bardzo rzadko widujemy jakiekolwiek turnieje, a jest to okazja, żeby zbudować nowe gwiazdy i żeby dostały one czas, aby pokazać fajny wrestling. No i to było właśnie pokazane, Ricochet no niby przegrał, ale był pokazany bardzo dobrze, a Xavier przechodzi dalej i to jest idealny moment. Patrzymy na drabinkę, o, w drugim półfinale, ćwierćfinale, przepraszam, jest Kofi Kingston i Jinder Mahal, czyli pewnie polecimy w story, że Kofi i Xavier spotykają się w półfinale i dostajemy walkę dwóch braci. Jak się okazuje, nie. Ale do tego przejdziemy później. Później segment na zapleczu, gdzie Riddle idzie do Randy'ego Ortona i mówi: ej, w zeszłym tygodniu to był fajny ten plan z A J Stylesem, żeby wykonać mu R K O i w tym tygodniu to ja wyzwałem Omosa i zrobimy coś podobnego. Randy powiedział, yy, nic ze mną nie konsultowałeś, więc nie ma żadnego planu i ja ci dzisiaj nie pomogę. Czy tak się stanie? Zobaczymy. Tag Team Match Mansoor i Mustafa Ali kontra Hurt Business. Pojedynek trwał może półtorej minuty, maksymalnie dwie, ale to nie powiedziałbym nawet. No fajnie, że Cedric Alexander wykonał Michinoku Driver, no ale to nie wystarcza, to było ukradnięte dziewięćdziesiąt sekund z mojego życia, którego niestety już nie będę w stanie odzyskać, ale dostaliśmy mini payoff po tej walce, ponieważ no Mansoor chciał pomóc Aliemu, ten go odepchnął i ojeny, wielki break-up wielkiego tag teamu, który trwał, nie wiem, dwa miesiące. Przepraszam. E, kolejna walka w turnieju Queen's Crown, w ogóle booking kobiet w W W E. Może samych kobiet to nie, chociaż no popatrzymy na ten tag team w co-co main evencie, no to również nie jest to nic niesamowitego, ale to, jak prowadzą cały ten turniej Queen's Crown, sprawdziłem to i wszystkie walki kobiet w ćwierćfinałach nie trwały dłużej chyba niż dziewięć minut. Cztery walki, gdzie każda walka powinna dostać przynajmniej dziesięć. Jezus Maria W W E, dlaczego mi to robicie? No, yy, Shayna Baszler kontra Dana Brooke, nie wiem, może minuta. Dostała kopa Dana, wygrała Shayna, nobody cares.
E, Riddle kontra Omos. Normalnie nie miałbym jakichś większych emocji wedle tego segmentu, ale z racji na to, jak beznadziejna była ta tygodniówka, to powiem, że tutaj nie było najgorzej. No Riddle zaczął od tego, że dobra Randy, teraz wchodzisz, wykonujesz R K O, ale Randy się nie pojawiał, a potem, no, pomyślał Riddle, że musi powiedzieć jakiś kod, jakieś hasło i zaczął śpiewać piosenkę Randy'ego Ortona, więc taki typowy bezsens z udziałem R K Bro, ale w końcu Styles się zdenerwował, tam Riddle chciał właśnie zaatakować Stylesa, jednak Omos mu pomógł, tam A J potem zaczął jakieś bezsensy na mikrofonie pleść, że ej, Omos, pokaż mu taką akcję, jakieś kopnięcie, o, ale ty jesteś super. Zakończyło się to wszystko po chokeslamie, Omos wygrał, po walce rozbrzmiała muzyka Randy'ego Ortona, no i wykonuje on R K O na A J Stylesie. Jak bardzo, może tak, nie jestem przeciwnikiem tej rywalizacji, tak jednak mam nadzieję, że po Crown Jewel to wszystko się zakończy, że A J i Omos pójdą w swoją stronę, Randy i Riddle również w swoją i że nie będziemy musieli kontynuować tej rywalizacji, która mimo wszystko trwa już dosyć sporo. E, Big E i Drew McIntyre mają segment na zapleczu, gdzie robią taki jakby mimik Mega Powers, że no niby jesteśmy rywalami, ale no złączymy te ręce i właśnie tutaj udawali Hulka Hogana i Randy'ego Savage'a. Taki niby pozytywny segment, ale to nie uratowało całego main eventu. Promo Bobby'ego Lashley'a, nie było dzisiaj Goldberga, niestety, chociaż dla mnie niestety, będąc szczerym. I co on powiedział? Powiedział, że no wybrał No Holds Barred match, ponieważ chce on zakończyć karierę Goldberga, że już nigdy się nie pojawi, że nie zakończy już żadnej kariery i ogólnie on jest jakimś prymitywem, natomiast Lashley chodzi w garniturach. No i taki, takie promo przed walką. Lashley, ja cię trzymam za słowo, trzymam ci za słowo, że po Crown Jewel nie będziemy już widzieć Billa Goldberga w ogóle w całej przyszłości W W E. Może, nie wiem, pojawiać się na galach Hall of Fame, ale reszta to mnie kompletnie nie obchodzi. E, Jeff Hardy kontra Austin Theory, walka zakończona również po niezbyt długim czasie. Dobra, to nie były może dwie minuty, ale trochę więcej. E, no ale tak, roll-up, tam w międzyczasie pojawili się wszyscy z rosteru dwadzieścia cztery siedem, więc widać, że W W E na pewno chce bukować Austina Theory mocno. E, no ale tak, roll-up, ale trzymał go za majtki czy tam za spodnie, więc to był taki brudny roll-up, ach, ten Austin Theory, ale on jest heelem. Ale jeszcze go nie zakopali, w sensie jeszcze nie został przypięty, jeszcze nie musiał robić jakichś bezsensownych rzeczy, więc nie będę jakoś tak bardzo narzekać. Jinder Mahal kontra Kofi Kingston. Jezus Maria, ludzie, mieliście to na tacy, mieliście to, no i to od razu, kurde, jak się gubię. No ale wiecie, o co mi chodzi. Zobaczyliśmy drabinkę i widzimy, że mimo że jest tak mało zawodników, to w jednej rundzie jest Kofi, w drugiej jest Xavier i od razu nam się w głowach zrodził plan, Jezus, ale to będzie genialne, kiedy Kofi przekaże tą pochodnię Xavierowi, ponieważ według mnie to on właśnie będzie w finale King of the Ring i byłoby to super, byłby to super moment i wystarczyło dać Kofiemu wygrać, to nie, nie, trzeba dać wygrać Jinderowi, ponieważ, ponieważ tak, Jinder wygrywa, wiadomo, że przegra z Xavierem, chociaż jak wygra, to będzie jeszcze większy bullshit, więc lepiej, żeby Xavier wygrał, ale no, Boże święty, jakie to było głupie. Jakie to było głupie. Zmarnowany potencjał na sto procent.
Dobra, względem samej walki to nie była ona najgorsza, coś tam panowie powalczyli, Jinder Mahal wygrywa po Kolos i jest on w półfinale King of the Ring, wow, ale super. <laughs> Przechodzimy do tag team meczu kobiet. Sasha Banks i Bianca Belair kontra Becky Lynch i Charlotte. O Boże święty. Kto to zabukował? Can they coexist? Ludzie, przecież my mamy za niecały tydzień, nie, przepraszam, okłamałem was. Za niecałe dwa tygodnie mamy Triple Threat Sasha Banks kontra Bianca Belair kontra Becky Lynch o Mistrzostwo Kobiet SmackDown. I powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że jeszcze na SmackDown Bianca wykonuje K O D na Sashę i... Kurde, nie wiem czemu tak mam, ale w głowie cały czas mi się miesza Bayley z Bianką, Sashą i Becky i cały czas gdzieś mi tam wchodzi Bayley, mimo że Bayley aktualnie nawet nie ma w W W E. Znaczy w W W E jest, ale leczy kontuzję. Bayley, kocham cię, ale odsuń się od mojego mózgu. Wracając, wykonuje Bianca K O D na Sashę i na Becky podczas SmackDown, a na najbliższej tygodniówce nagle Sasha, hej, będziesz w tag teamie z Bianką. Gdybym ja był wrestlerem i miałbym story z jakimś innym zawodnikiem i podeszliby do mnie włodarze i powiedzieli, oczywiście tutaj mówię kayfabe'owo, nie tak w rzeczywistości, ej, a może zawalczysz w tag teamie z tym swoim rywalem, z którym będziesz walczyć o pas za dwa tygodnie? Ja bym powiedział, nie. Nie, to jest głupie. I to było naprawdę głupie, ponieważ wiecie, jak ta walka wyglądała. Zanim w ogóle się zaczęło, to rozpoczął się brawl i stwierdziłem, dobra, być może jakoś z tego wybrną, że panie nie mogą być razem w tag teamie, wszystkie z wszystkimi walczą i po prostu powiedzą, dobra, innym razem, albo w ogóle zakopmy to do kosza. Ale nie, wyszli Adam Pearce i Sonya Deville i powiedzieli, nie, ta walka ma być. Ta walka ma być, no musi być, musi być, bo inaczej Vince się zesra. No i była ta walka, potrwała kilka minut i nagle Bianca zaatakowała Sashę i sędzia stwierdził, nie, nie, ta walka już nie może dłużej trwać, no contest. Przejdziemy do main eventu <laughs> i ta decyzja okaże się jeszcze bardziej bezsensowna. Je, nie chcę się nad tym wywodzić. I o ile ta rywalizacja Sasha kontra Bianca podczas drogi do WrestleMania, gdzie również były w tag teamie, i żeby nie było, to również było gówniane, ale tu miało to jeszcze jakiś sens, ponieważ obydwie te zawodniczki są face'owe, więc no tam W W E robiło to już milion razy, jeszcze milion razy pewnie będzie robić, ale jaki tutaj był sens? Gdzie to miało prowadzić? Nie wiem, być może po prostu miało promować walkę. Hej, patrzcie, cztery największe zawodniczki w jednym pojedynku, co one zrobią? Boże święty. Mm, potem na zapleczu Usosi rozmawiali sobie z Romanem Reignsem przez telefon, mówili, dobra Roman, dobrze będzie, nie martw się, poradzimy sobie, będzie fajnie. King's Crown, kontynuujemy ten świetny turniej. Natalia kontra Doudrop. No dobra, tutaj nie trwała walka minuty, trwała może dwie, albo no może nawet trzy, nie, nie trzymałem stopera podczas tej walki. Ale też zakończyła się w głupi sposób, ponieważ Natalia chciała wykonać sharpshooter, dostała lepę od Doudrop, ta wykonała roll-up.
I w taki sposób wygrała. Kończmy omawianie tej tygodniówki, ponieważ naprawdę nie mam już siły. O Boże, kolejna świetna rzecz, naprawdę super humor. Otóż John Morrison na całe szczęście powrócił i bardzo dobrze, ponieważ Johna polubiłem, ale kiedy już zdążyłem go polubić, to oni stwierdzili, że nie, jednak wypisujemy go z telewizji. Jak to wyglądało? Idzie sobie Nikki Almost Superhero i Rhea Ripley i spotykają Johna Morrisona, który sobie medytuje i tam Nikki powiedziała, no fajnie, że się spełniasz, coś tam, coś tam, a potem odeszła i powiedziała Rhea, ej, wiesz, o co mu chodzi? Ona nie. Ha, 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 świetne użycie gwiazd. A dalej Ali atakuje Mansura, w sensie Mansur ma wywiad, Ali mówi, ej, jesteś do dupy, nic nie potrafisz. No i kiedy Mansur chciał go uspokoić, to dostał od Aliego lepę i dalej dostaliśmy ogłoszenie, że na Crown Jewel dostaniemy walkę właśnie Mansur kontra Ali. Będąc szczerym, te dwa miesiące temu, kiedy ten tag team powstał, myślałem, że będą oni spuszowani i dostaną walkę z R K Bro o tytuły Raw Tag Team. Jednak jak widać, mieli dla nich inne plany. No i kto wygra, kto wygra, czy to będzie Mansur czy Ali? Chyba ten Ali, no bo jednak no, on jest bardziej doświadczony, a Mansur... No, tak, to jest gala w Arabii Saudyjskiej. Od kogo ja oszukuję? The Usos kontra Drew McIntyre i Big E. No i dobra, zacznę od tych pozytywów, to była dobra walka. Naprawdę wrestlingowo, było bardzo fajnie. Pokazali się Usosi z dobrej strony, pokazał się Drew i Big E z dobrej strony, ale... No kurde. No kurde, czemu Usosi byli na Raw? Czemu Big E z Drew McIntyrem znowu tak teamowali? Jaki to... Aaaa! Szczególnie, że W W E zrobiło dokładnie to samo dwie walki temu. Jeny, W W E, jak w ogóle mogliście? Ja jakbym był fanem, który był na arenie, to bym żądał zwrotu biletów. No oczywiście były blind tagi, ponieważ jest to ta rywalizacja Can they coexist? Yy, no i jak to się skończyło? Otóż Big E przez przypadek uderzył Drew McIntyre'a, jak on mógł. I kiedy już się wydawało, że Big E wygra walkę, to Drew go wyciągnął. I w ogóle to uderzenie, mimo że było przypadkowe, to jednak nie wiem, czy Drew sobie coś zrobił, w sensie czy miał coś, czym to rozciął, czy po prostu dostał taką lepę mocną, ale no miał taką nieładną ranę, w sensie to wyglądało bardzo boleśnie. Jakbym ja takie coś dostał, to bym pewnie przez pięć minut płakał. No ale Drew to jest twardy skurczybyk, więc no w sumie się nie dziwię. No i wyciągnął on Bigiego i zaczął go atakować. I pamiętacie te dwie walki temu, kiedy powiedziałem, że kiedy Bianca zaczęła atakować Saszę, to wtedy sędzia powiedział, dobra, no contest. Tutaj nie było nagle no contestu i no contest, nigdy o takim czymś nie słyszałem, ale za to słyszałem o count-outach i tak zostali, w sensie dwójka została wyliczona, potem Usosi ich atakowali, zaczęli niszczyć stół komentatorski, ponieważ dlaczego nie, potem Drew z Bigiem sobie z nimi poradzili, a na samym końcu Drew wykonał Claymora na Bigim. I tak się show zakończyło. Naprawdę niesamowita tygodniówka, jeden na dziesięć. Do czasu Crown Jewel naprawdę chyba już nie mam żadnych oczekiwań. Mam nadzieję, że podbudowa do Survivor Series przynajmniej jakoś uratuje produkt W W E, ponieważ jeśli będziemy dostawać takie coś jak wczoraj, to naprawdę nie zdziwię się, jeśli w przeciągu następnego roku A E W <laughs> prześcignie W W E. Tymczasem ja się z wami żegnam, mówi do z AttitudePolska. Lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!